Salos Poznań, nowa siła na mapie piłkarskiej Poznania, czy organizm, który funkcjonuje już dawno i z jakimiś historią, osiągnięciami i sukcesami?
To sam klub Salos to już jest historia, tak, na mapie Poznania chyba od dziesięciu lat, także yy, yy, myślę, że to są grupy już od juniora, które jak już mamy, jak już Salos ma grupy juniorskie, to niestety już chyba dobrą dekadę, któreś pokolenie, tak, tak, któreś pokolenie chłopców tutaj i dziewcząt yy, biega po halach i boiskach.
Któryś, po, któryś rocznik pokolenia. E, powiem tak, tak, cały Salos w pełnej krasie i mecz dziwny, <laughs> bo e, mogliście go nawet wygrać, powiedziałbym, mimo że porażka, ale straciliście chyba cztery bramki w dwie minuty, e, mimo wyrównanej gry, więc jakby kwestia pracy z tym zespołem nad jego techniką, taktyką czy głową.
Yy, to różne, ja pracuję z tymi chłopcami dosłownie od yy, trzydziestego września. To jest grupa, która stworzyła się tam gdzieś z chłopców trochę z podwórka, z klubów, których gdzieś tam wcześniej grywali i, i tworzymy, i, i pracujemy właśnie nad, generalnie nad techniką, głównie nad techniką, nad kreatywnością chłopców w grze, nad ich decyzjami. I tutaj było widać w tym meczu, tak, że dużo mądrych decyzji przeplatane było złymi decyzjami.
Bo potencjał na pewno jest duży tego zespołu.
Yy, tak, no, no mówię, no ja tutaj nie będę, wcześniej pracowałem, pan już wie, w klubie Oranie i ten sam model y, pracy z tymi dziećmi pracuję. Jak objąłem ten podium, e, objąłem ten zespół, to naprawdę nie wiedziałem, od, od czego zacząć, także tutaj teraz to jest po prostu wprowadzenie, no, na elementarne zasady, prowadzenie piłki przy nodze, dribbling jeden na jeden, ruch bez piłki, to wszystko nad tym pracujemy, tak jak pracowałem wcześniej w Oranie i też myślę, że rezultaty w kwestią czasu tylko będą, tak.
Od czego zacząć? No tak jak mówię, potencjał jest, oni mają naprawdę duże chyba jeszcze nieodkryte w sobie te, te pokłady umiejętności czy takiej siły swojej.
No tak, tak, właśnie zaskakują mnie praktycznie na każdym treningu, y, wprowadzamy coś y, gdzieś tam y, z nowego, y, szybko się uczą, y, aż mówię, problem realizacji tego jeszcze na boisku, no ale to jest przełożenie, gdzieś tam y, czynniki, stres, y, trochę y, gdzieś tam trema zjada tych chłopców, to dla nich są pierwsze rozgrywki, wiedzą, że tutaj są zespoły mocne, tak, chociażby T P S, z którym graliśmy, czy Oranie, czy Antonia Jarocin. No i myślę, że to kwestia czasu, kiedy na, oprócz nawią- zaczną wygrywać, tak, ja im po prostu mówię, najważniejsze to jest tak, że my ten pierwszy, pierwsze nasze szlify traktujemy tutaj do budowania naszego modelu gry, tak, gdzieś tam opartym na, na właśnie, tak jak wcześniej mówię, na holenderskim, i, a rezultaty same tam przyjdą z czasem, także jestem o tym pewien, jestem tego pewien.
Kiedy zaczną wygrywać. Mówi pan o chłopcach, ale też ma pan chyba w składzie jedną dziewczynę i to całkiem grającą wcale nie na rezerwie, tylko pełna rotacja, ona też ma swój udział w, w grze.
Yy, tak. Tak, mam jedną dziewczynkę, Marta, no wyszkole, właśnie bardzo jest, no właśnie na tle tych chłopców tutaj w grupie wyszkolona technicznie, było widać to, nie boi się podejmować decyzji w, w, w grze, tak, walczy równy z równym, czasami ciało w ciało, jak to się mówi, bark w bark, walczy i naprawdę Na tym etapie myślę, że dużo wnosi do zespołu.
Taki model też, że te dziewczyny, czy jeśli będą inne, będą się wkomponowywały do zespołu, czy jak nawet myśli pan stworzyć inną drużynę dla w ogóle dla dziewczyn? Czy na razie nie?
No to no, jeśli jakaś dziewczynka naszym, naszym do, do, podejdzie do w tym roczniku i będzie chciała grać w tym zespole, to jak najbardziej. No ja nie jestem jakby gdzieś tam nie tworzę. Fajnie, chciałbym kiedyś w życiu pracować też z dziewczynkami, właśnie tylko z dziewczynkami. No ale wiemy wszyscy, że tak za mało jest tak, że no nie wiem, chyba jest w Salosie chyba kilka dziewcząt, które w różnych grupach wiekowych e, trenują.
Jest ich za mało.
A ja zapraszam jak najbardziej, jeśli będą jakieś dziewczynki, no to i można oczywiście dobrze wprowadzić do zespołu, tak jak Martę z chłopcami.